Cześć, witajcie na kanale 2maxpl. Ja jestem Morden i dzisiaj postanowiłem Was zabrać na biwak i kawę do lasu. Jak kawa, to oczywiście kuchenka, a jak biwak, to oczywiście namiot. I mam namiot Norkę Snugpak. Pokażę Wam ją trochę bliżej. Rozbijemy sobie, zobaczymy, ile tu jest miejsca. To jest naprawdę mały namiot. Omówimy sobie jego wady i zalety, dla kogo to jest rozwiązanie. No i zastanowimy się, czy takie miejsce nad wodą to fajne miejsce na biwak. Oczywiście biwakować w naszym kraju w lesie możemy legalnie. Mamy program Zanocuj w lesie. Wrzucę Wam link, możecie sobie tam sprawdzić na mapie, gdzie są tereny objęte programem Zanocuj w lesie. I oczywiście nie będę Was do dzikiego biwakowania w żaden sposób namawiał. Jeżeli jesteśmy już przy temacie, gdzie wybrać swoje miejsce na biwak, biwakowanie przy wodzie, takie jak tu, ma plusy i minusy. W takim miejscu zawsze będzie chłodniej w lato. Będą też komary, inne latacze, które niekoniecznie są mile widziane. Oczywiście do wodopoju mogą też przychodzić dzikie zwierzęta. Stawy i jeziora, fajne miejsca do biwakowania i tak jak każde inne też mają swoje plusy i minusy. Po pierwsze takie, z reguły tam jest dość dużo ptactwa i te ptactwo lubi sobie pośpiewać, pohałasować. Oczywiście będą wśród nas tacy, którzy uwielbiają śpiew ptaków i będą też tacy, którzy o 4, 5 rano niekoniecznie będą chcieli go w namiocie słyszeć. W nocy, jeżeli nadciągną chmury, zacznie ciągnąć od jeziora, możemy naprawdę zmarznąć i może przyda nam się dodatkowy koc oprócz śpiwora albo grubszy śpiwór. Pokażę Wam, co mam w plecaku, rozbijemy się, a potem napijemy się kawy. Snugpak Stratosphere to bardzo lekki namiot, który rozłożycie dosłownie w 2 minuty. Materiał, z którego wykonano pokrowiec, jak i sam namiot, to nylon Ripstop 50D. Wodoszczelność naszego tropiku to 5000 mm słupa wody, a oddychalność 5000 gram na metr kwadratowy. Słuchajcie, solidne aluminiowe śledzie, na pewno rozwiązanie fajniejsze od szpilek. Można fajnie sobie butem dopchnąć takiego śledzia, szpilki lubią się wyginać. Aluminiowy stelaż o średnicy 8,5 mm. Bliżej Wam go pokażę podczas rozkładania. Ale ważna rzecz, w ogóle to się fajnie chowa nam tu do środka. Popatrzcie, mamy wszystkie te gumowane łączenia, a podłoga naszego namiotu ma wodoodporność 8000 mm słupa wody. Jest to nylon tafeta 70D i powłoka PU. Bardzo fajne, bezkompromisowe rozwiązanie. Nastawione naprawdę na hardkorowych podróżników, czy też na przetrwanie. I nie jest to rozwiązanie dla kogoś, kto ceni sobie wygodę taką jak w domu. Tutaj faktycznie śpiwór, mata, nasz namiot i przenocujemy. Jego niska sylwetka powoduje to, że też jest odporny na warunki atmosferyczne, takie jak wiatr. Jeżeli będziemy mieli wyższy namiot, tutaj mamy 40 chyba 8 cm. Wymiar wewnętrzny, czyli to, ile mamy w środku miejsca, to jest 2,20 na 80 tutaj powiedzmy w barach i 44 cm wysokość. A na zewnątrz to mamy 2,45, czyli 25 cm na długość więcej, metr, czyli 20 cm w barach więcej i oczywiście 40 i 48 wysokości. Czyli jest to niecałe 50 cm. Tak jak mówiłem, jeżeli będzie wiał wiatr. Niska sylwetka sprawia to, że nawet jeżeli nie mamy osłony drzew czy jakiej innej osłony, to ten wiatr będzie się tak fajnie smagał, po nas nie będzie stawiał takiego oporu. Dużo większy wiatr wytrzymamy, przetrwamy właśnie w tej naszej norce niż w jakimś namiocie takim, który będzie wyższy. Jego zalety to na pewno waga, szybkość rozłożenia, co ma niewiarygodny wpływ w momencie, kiedy podróżujemy, nagle załamuje się pogoda, musimy rozstawić nasze schronienie, napompowanie naszej maty, wskoczenie do środka i ochronienie się przed deszczem, to naprawdę jest no moment, <laughs> tak naprawdę. Także szybkość rozłożenia, niezawodność, dyskrecja. Mamy zielony namiot, możemy wtopić się w otoczenie, więc wszystkie survivalowe, plecaki ucieczkowe, tak jak Zachar robi selekcję, podróżnicy, szlaki górskie długodystansowe, gdzie potrzebujemy naprawdę lekki, mały namiot i może się okazać, że no niestety będziemy musieli gdzieś przespać się tam, gdzie nie do końca nam wolno i chcemy pozostać niezauważeni. Wady: na pewno nie taka wygoda jak duży namiot. Nasz suwak jest na 3/4 rozsuwany, jest fajne, łatwe wejście. Także sprawdźmy, jak to wygląda w praktyce. Tyle suche dane producenta. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać, jeżeli ten namiot będziemy chcieli sobie rozstawić. Do komfortowego przespania się w lesie w zasadzie potrzebujemy trzech rzeczy. Śpiwora, maty i naszego schronienia. W moim wypadku jest to norka od Snugpaka. Snugpaka chyba przedstawiać nikomu nie trzeba. Norka Stratosphere, no też generalnie jest znana. Na przykład Zachar ją poleca do swojej selekcji, gdzieś ją tam modyfikował. Rozwiązanie dla jednej osoby, lekkie, dyskretne, ze względu na to, że nasz namiot jest zielony i naprawdę przemyślane. Jeden z lepszych namiotów takich minimalistycznych, jaki możecie dostać na naszym rynku. Mamy taki fajny worek, w którym mamy schowane naszą norkę. Oprócz tego mamy zasobnik ze śledziami i mamy nasze pałąki. Słuchajcie, bierzemy sobie naszą norkę. Rozkładamy.
Mamy nasze stelaże bardzo fajnie wykonane. Jak widzicie, one już mają taką krzywiznę, która nam determinuje kształt naszego namiotu. Jedna jest oznaczona zielonym, druga czarnym. Wkładamy sobie tutaj w nasze otwory. Tu sobie wkładamy nasze pałąki i bierzemy nasze śledzie. Tu mamy taką naszą ostatnią klapkę. I możemy sobie butem dobić. Mata Wolven nie jest samopompująca. Możemy sobie ją napompować naszym pokrowcem, ponieważ posiada tu taki zawór. I teraz możemy ją napompować. Mata prezentuje się tak. Możemy umieścić sobie ją w namiocie i generalnie jesteśmy gotowi do spania. Wrzucamy sobie do środka. Teraz bierzemy sobie nasz śpiwór i pokażę Wam fajny patent na poduszkę. Słuchajcie, mam tu kurtkę przeciwdeszczową, mam tu pokrowiec z naszej maty, z naszego namiotu mamy te wszystkie rzeczy. I oczywiście po pierwsze, żeby nam się to nie zgubiło, po drugie, żeby sobie tu napchać jak najwięcej. Wkładamy sobie tutaj te wszystkie rzeczy i już mamy zaimprowizowaną poduszkę pod głowę. Słuchajcie, mamy matę, mamy naszą poduszkę No i mamy nasz namiot. Jak widzicie, mamy tu taką moskitierę. Tu też mamy taką siateczkę. Także fajnie nam to może oddychać. Powiem Wam, nie jest tu za dużo miejsca. Aczkolwiek jeżeli chodzi o taką selekcję, ukrywanie się, tajniackie przebywanie, no na plecach można się fajnie przespać. Spróbuję. <laughs> Mamy taką fajną kieszonkę, to nawet nie mam Wam za bardzo jak tego pokazać. Tu mam moją zaimprowizowaną poduszkę, tu mam moją matę. No i generalnie mogę sobie tak leżeć. Czy jest wygodnie? Tak, mata jest wygodna. Myślę, że mi izoluje fajnie śpiwora, nawet nie zakładałem, bo jest jeszcze ciepło. W nocy bym się pewnie nim opatulił. To jeszcze chodźmy sobie na kawę. Tutaj niedaleko jest takie miejsce postojowe, więc można sobie siąść spokojnie przy ławce. Nie będziemy się musieli już gnieździć tutaj w namiocie. Zaparzymy sobie kawę. Kawę zabraliśmy ze sobą. Po pierwsze musimy sobie nalać wody. I mam tu taki fajny filtr Membran Solution. I sam element filtrujący wyciągnąłem sobie z tego filtru, ponieważ wiedziałem, że dzisiaj filtr nie będzie mi potrzebny, a butelka do wody jak najbardziej, więc mamy takie rozwiązanie, w którym butelkę i filtr mamy w jednym urządzeniu i możemy korzystać z tej naszej butelki jako z butelki i jako filtra do wody. Sypiemy sobie kawę. Oczywiście ile tej kawy to już jest kwestia indywidualna. Tą kawę sobie tak nieco ugniatamy. Bierzemy sobie, mamy taki fajny mały kartusz i fajną małą Fire Maple kuchenkę. W ogóle linki Wam powrzucam do tych rzeczy. Nakręcamy sobie go. I kawa się robi. Mamy naszą kawę. Pachnie wybornie. Musimy pamiętać, że jeżeli nie mamy rękawic, to na przykład nasz palnik będzie gorący. Ale możemy sobie to rozkręcić. W ogóle warto taką butlę, taki malutki palniczek sobie zainwestować, jeżeli pijemy dużo kawy w terenie. Wiecie, ile kosztuje kawa w schronisku, czy w ogóle w jakiejkolwiek knajpie, gdzieś, <laughs> gdziekolwiek, niekoniecznie w turystycznej miejscowości. Nawet ostatnio o tym rozmawiałem z kolegą, że w Gironie czy w Barcelonie płaciłem za kawę mniej niż w Chorzowie, w Piekarach Śląskich, czy na przykład w Wałbrzychu. Także Myślę, że kawa w naszym kraju jest droga, a jeżeli chcemy mieć dobrą kawę w terenie ze sobą zawsze, kiedy mamy na to ochotę, nie jesteśmy skazani na miejsce, w którym może będzie trzeba na tą kawę długo poczekać, może tej kawy nie będzie, może będzie średnia. Jeżeli lubimy dobrą kawę, warto kupić sobie fajny palniczek, malutki kartusz, który będzie mało ważył nam w podróży, jakiś ekspres kawowy czy inny sposób na parzenie tej kawy, no i oczywiście jakiś fajny kubeczek taki aluminiowy, w którym też można zagotować wody, że w sumie ta kuchenka nie jest potrzebna, wrzątek i co innego też możemy sobie tym wrzątkiem zalać. Filtr do wody, butelka, w ogóle fajne są takie rozwiązania, które są na kilku poziomach nam działają, tak jak tutaj możemy korzystać z filtru, możemy korzystać z butelki. Jeżeli sobie już popatrzymy na cenę osobno filtra, osobno butelki, to butelka z filtrem gdzieś trochę tą cenę nam zbija i to rozwiązanie generalnie robi się tańsze. Wpadnijcie do nas do sklepu, zresztą linki do tych wszystkich rzeczy, które tu widzieliście na stole i nie tylko, będziecie sobie mogli zobaczyć. Kawa pachnie pięknie. Trochę się chmurzy, mam nadzieję, że mi nie będzie jakoś specjalnie padać. Namiot rozbity. Napiszcie, czy jesteście team kawa czy herbata. Oczywiście odwiedźcie nas na Instagramie, Facebooku i TikToku. Ja już więcej nie przedłużam, piję kawę i spadam do Norki Snugpaka. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.